Bloger dziś oświadczył, że zamierza kontynuować walkę.
Cele tej operacji wojskowej bez wątpienia zostaną osiągnięte. My preferowalibyśmy to zrobić i wyeliminować pierwotne przyczyny konfliktu za pomocą dyplomacji. Jeśli jednak strona przeciwna wraz ze swoimi zagranicznymi patronami odmówi merytorycznej rozmowy, Rosja będzie dążyć do wyzwolenia swoich historycznych ziem środkami militarnymi. Zadanie stworzenia i rozszerzenia strefy buforowej, czyli strefy bezpieczeństwa, również będzie konsekwentnie realizowane.
Bloger, dobrze, a teraz przeanalizujmy, co jest nie tak z tą wypowiedzią. Po pierwsze, cele tak zwanej S P E C operacji wojskowej osiągnięte, to stara śpiewka, to dość stara teza, która ciągnie się od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, właściwie niczego nowego tu nie usłyszeliśmy. Również powtórzona została narracja mówiąca o tym, że wciąż żywimy nadzieję na załatwienie tej sprawy na drodze dyplomatycznej. Po drugie, pojawiła się narracja o tym, że planowo i konsekwentnie będziemy działać na rzecz utworzenia strefy buforowej. To już jest w pewnej sprzeczności z retoryką, którą w rzeczywistości prezentowało Ministerstwo Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej tak naprawdę aż do ostatnich dni, właściwie do wczorajszego. Dlaczego? Gdyż systematyczne tworzenie, jak to Putin nazywa, strefy buforowej zakłada koncepcję kontroli granicy państwowej, w tym konkretnym przypadku rosyjsko-ukraińskiej sprawowanej przez Armię Federacji Rosyjskiej. To oznacza, że E E. Zgodnie z tym planem obecnie zarówno obwód sumski, jak i obwód charkowski znajdą się w bardzo wysokiej strefie ryzyka, co jest niezwykle niepokojące. Ale znowuż to jest komunikat od Putina opatrzony gwiazdką. Dlaczego? Bo mówił to już i w dwa tysiące dwudziestym trzecim, i w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Bloger i w zasadzie obecna retoryka dotycząca strefy buforowej jest obecnie dość popularna. Jest to bowiem jeden z kluczowych punktów planu pokojowego Donalda Trumpa, który zakłada właśnie ustanowienie pewnego rodzaju granicy administracyjnej. Zwróćcie szczególną uwagę na to sformułowanie, które teraz usłyszycie, oraz na odpowiednie wycofanie wojsk od tej nowej granicy administracyjnej, która zostanie dokładnie określona w samym traktacie pokojowym. Co do Donbasu, dotyczy to jego przede wszystkim. Natomiast w przypadku obwodów chersońskiego i zaporoskiego sytuacja jest rzadziej omawiana i domyślnie rozumie się, że będzie to linia frontu, która zostanie zatrzymana w momencie wstrzymania działań wojennych. Czym zatem ogólnie rzecz biorąc jest ten sygnał płynący od Putina? Po pierwsze, to jest sygnał skierowany do negocjatorów ze strony amerykańskiej w celu wywarcia presji.
Dokładnie na dwa dni przed zatwierdzeniem nowego etapu negocjacji w sprawie planu pokojowego w samą porę. Po ustaleniach europejsko-ukraińsko-amerykańskich wyciągnięto pewne wnioski. Ukraina nawet podjęła pewne kroki wstecz, co należy podkreślić. Wiecie o tym doskonale. Ukraina jest gotowa wycofać swoje wojska z Donbasu pod warunkiem, że Rosja postąpi identycznie. Dokładnie tak. To jest teoria, która została przedstawiona przez doradcę biura prezydenta Podolaka. Wołodymyr Zełenski, który oświadcza, że nie zrezygnujemy z Donbasu ani prawnie, ani fizycznie i tak dalej. Bloger. To jest jakby trochę inna płaszczyzna. To też trzeba zrozumieć. Presja na Kijów jest ogromna, lecz Moskwa czuje ją tak samo. I właśnie z tego powodu Putin pojawia się dzisiaj na dwa dni przed tymi rozmowami, najwyraźniej po to, by oznajmić, że mamy określone zadanie i zrealizujemy je na drodze dyplomatycznej. Musimy, no wiecie, coś tam odsunąć, a E R L i D R L, on przecież to sugeruje, mają być nasze. Posłuchajmy kolejnego interesującego fragmentu z posiedzenia, który, jak ujął Putin, dotyczy histerii Europy.
Histerii. Mówiłem to już wiele razy, to jest kłamstwo, to jest po prostu bzdura, kompletny nonsens. O jakimś rzekomym rosyjskim zagrożeniu dla krajów europejskich. Lecz czyni się to z pełną świadomością. Prawda jest taka, że Rosja zawsze, nawet w najtrudniejszych okolicznościach, by tak rzec, do samego końca, dopóki istnieje choćby najmniejsza szansa, usilnie dążyła do odnajdywania dyplomatycznych rozwiązań wszelkich sporów i konfliktów. A odpowiedzialność za to, że te szanse nie zostały wykorzystane, w całości spoczywa na tych, którzy uwierzyli, że można z nami rozmawiać językiem siły.
Cóż, to absolutna nieprawda. To, co słyszymy, to czysta propaganda w wykonaniu Władimira Putina, rosyjskiego dyktatora. Przyjaciele, nie trudno jest znaleźć statystyki, które pokazują, ile razy Związek Radziecki po zakończeniu drugiej wojny światowej inicjował konflikty zbrojne na różnych terenach świata, czy to na obszarze Eurazji, czy na innych kontynentach, mam tu na myśli Afrykę. Uczestniczył w nich aktywnie i robi to nadal i zbliża się do dwudziestu. A nie bierzemy tu pod uwagę wojny zimowej z Finami w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. I w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, potem początek drugiej wojny światowej i faktyczna okupacja zachodniej Ukrainy, Galicji, która w tamtym czasie była częścią Polski. Tak więc Putin otwarcie kłamie o jakiejś ostatniej szansie.
Druga historia, ostatnia szansa, a ten jego wywód. Rok dwa tysiące dwudziesty drugi dobitnie pokazał, że Putin pośpieszył się z własnymi wnioskami i uczynił to, co uczynił. Dlatego Europa oczywiście nie wierzy i dlatego Europa oczywiście musi się przygotowywać. Ale wiecie, szczególnie interesujący jest również fragment przemówienia ministra obrony Federacji Rosyjskiej Biełousowa, który w zasadzie otwarcie stwierdza, że Rosja rozważa obecnie konflikt zbrojny, co jest dość niepokojące. Jeśli minister obrony tak mówi, to jest to doktryna.
Obywatele, Grupa Wojsk Zachód zajęła strategicznie ważne miasto Kupiańsk, które przeciwnik bezskutecznie próbuje odzyskać. Przez nie wiodły szlaki zaopatrzeniowe Sił Zbrojnych Ukrainy. To pozwoli poszerzyć pas bezpieczeństwa w obwodzie charkowskim i zmniejszyć zagrożenie ostrzałem północnych rejonów Ługańskiej Republiki Ludowej przez przeciwnika. Obecnie likwiduje się okrążenie.
Cóż, w tym przypadku to fragment dotyczący Kupiańska. Rzeczywiście jest to niezmiernie bolesna historia dla Federacji Rosyjskiej, a zwłaszcza dla całej ich propagandy. Szczególnie w ostatnich dniach, gdy nie udało się przekonać rosyjskiej opinii publicznej, która konsumuje ten cały produkt propagandowy co do pojawienia się prezydenta Ukrainy Wołodymyra Zełenskiego na tle steli w Kupiańsku. A ostatnie raporty ukraińskiego sztabu generalnego dowodzą, że tam no, nie wszystko jest takie proste dla Federacji Rosyjskiej. Jest oczywiste, że Kupiańsk jeszcze długo, długo nie zostanie zdobyty. Teraz znowu słychać, znowu zdobyliśmy Kupiańsk. Biełousow w tym swoim wystąpieniu wypowiedział się także na temat NATO. Nieco dalej minister wspomniał, że rok dwa tysiące trzydziesty jest rozważany jako potencjalny czas, w którym mogłoby dojść do zbrojnego starcia pomiędzy państwami członkowskimi NATO a Federacją Rosyjską. I to jest historia, która jest dość skomplikowana, biorąc pod uwagę te wcześniejsze fragmenty z wystąpienia Putina, gdzie on mówi o jakiejś histerii, prawda? Momencik. Raz jeszcze, to jest również bardziej sygnał o charakterze politycznym. Nie sądzę, by rosyjska gospodarka, no nie tylko ja tak myślę. To są obecne, absolutnie matematyczne i ekonomiczne kalkulacje, które wskazują, że rosyjska gospodarka tego nie wytrzyma do dwa tysiące trzydziestego roku. Rosja maksymalnie bazując na swoich obecnych dochodach, które dzisiaj posiada. Proszę też zauważyć, że sankcje nadal są wprowadzane, a baryłka ropy w tej chwili nieustannie spada, utrzymując się poniżej sześćdziesięciu dolarów. Rosyjska gospodarka surowcowa po prostu pęka w szwach. Raczej nie dotrwa do dwa tysiące trzydziestego. Jest prognoza, że Rosja utrzyma tempo wojny, może do dwa tysiące dwudziestego szóstego, początku dwa tysiące dwudziestego siódmego i to wszystko. Czyli nie ma takich zasobów, żeby się z kimś tam zderzyć z NATO w dwa tysiące trzydziestym roku. To absolutny mit, ale to retoryka, która jasno pokazuje jedno. Putin nie ma zamiaru rozmawiać z Europą, on po prostu nie chce prowadzić dialogu z Europą. Moskwa uważa się za pewien biegun, który ma równoważyć biegun zachodni.
Ten ostatni zaś, w ich przekonaniu, to absolutnie i wyłącznie Waszyngton. Trzeba przyznać, że wszystkie dzisiejsze wystąpienia mocno kontrastują z wczorajszymi sygnałami płynącymi z Kremla, które z kolei nie dotyczą Ministerstwa Obrony ani administracji Putina, lecz czegoś innego. To dotyczy w większym stopniu Ministerstwa Spraw Zagranicznych. I znowu, właśnie w takich momentach już dwieście pięćdziesiąt razy to podkreślałem i starałem się zwrócić waszą uwagę na to, że istnieją rozbieżności. Powiedzmy, że jest to nawet płaszczyzna ideologiczna, rozbieżność między Ministerstwem Spraw Zagranicznych z Ławrowem i jego zastępcą Riabkowem, a sposobem, w jaki budują komunikację, a tym, co później mówią Putin i inni przedstawiciele administracji, włączając w to Ministerstwo Obrony. Tam jest absolutna kreatura Putina, rozumiecie? No, wszyscy są kreaturami Putina, ale jedni są bliżej, inni dalej. Co wczoraj Riabkow ogłosił dla A B C News? O czym mówił? O tym, że jesteśmy u progu porozumienia tak, pokojowego, czyli dziewięćdziesiąt procent i wszystko już jest gotowe. Pozostaje kwestia E E E, przede wszystkim sprawa terytorialna, reszta jest drugorzędna. I dlatego ten kontrast oczywiście istnieje, ale nie można moim zdaniem przekreślić tych wszystkich oświadczeń. Dlatego właśnie podkreślam, że najprawdopodobniej to dzisiejsze wystąpienie, ten zalew oświadczeń, które choć wcale nie są nowe, to jednak są wystarczająco agresywne w wykonaniu Putina, świadczy o tym, że jest to przygotowanie gruntu pod tak zwaną poważną rozmowę z Amerykanami. To jest ewidentnie gra wstępna do negocjacji na wysokim szczeblu. To jest gra na publiczność. To tak jak bokserzy przed ważną walką o pasy mistrzowskie. To rozgrzewka, to spotkanie wzrokiem, wymiana spojrzeń. Tak, to właśnie takie symboliczne, wzajemne spojrzenie sobie w oczy, jeśli chcecie, ma dzisiaj miejsce. Dodatkowo trzeba oczywiście wspomnieć o udanych operacjach, które przeprowadziła Służba Bezpieczeństwa Ukrainy. Na przykład na Morzu Kaspijskim widzicie platformę wiertniczą Łukoilu. Naftowa, tak, która została trafiona już drugi raz w ciągu ostatniego tygodnia. To jest bolesne, tak, a jeszcze boleśniejszy jest Noworosyjsk. Zrzuty ekranu z wideo pochodzą również od Służby Bezpieczeństwa Ukrainy. Po lewej stronie widzicie, jak doszło do wybuchu na okręcie podwodnym klasy Warszawianka, będącym nosicielem pocisków Kalibr. Sądząc po tym, co widzę, bo już trzeci dzień spływają szczegóły, nie został on zatopiony, ale jego rufa jest bardzo poważnie uszkodzona. Czyli pływać albo poruszać się pod wodą, zgadza się, tak, on nie będzie, chyba że będzie mógł się tylko zanurzyć i tyle. Na powierzchnię, nawiasem mówiąc, będzie mógł się wynurzyć.
To jest także bardzo bolesna historia. Wspomniany przez rosyjskiego ministra obrony Biełousowa Kupiańsk to jest dla nich cios, prawdziwy policzek, po prostu potwarz. Co więcej, teraz wiele zarzutów i oskarżeń spada na Ministerstwo Obrony i Sztab Generalny z powodu zbyt szybkiego ogłaszania przez Gierasimowa zwycięstw, których tak naprawdę po prostu nie ma. To jest sytuacja, która budzi wiele kontrowersji i niepokoju wśród społeczeństwa. I ta dzisiejsza opowieść o jakichś, no, zakrojonych na szeroką skalę przygotowaniach do, nie wiem, supernowych inwazji i to niemal od strony Białorusi, to kolejna historia. To również jest pewna pułapka, która ma nas wprowadzić w błąd. Wywiad Litwy zdementował dziś wiadomości o trzystu sześćdziesięciu rosyjskich żołnierzach na Białorusi. Czyli tego nie ma, ale informacje rozdmuchano z powodzeniem, postawiono wszystkich na nogi z powodzeniem. Cytat z dokumentu z oświadczenia Litwinów. W sieci krąży informacja podana przez zagraniczne media o rzekomym rozmieszczeniu na Białorusi ponad trzystu tysięcy rosyjskich żołnierzy gotowych zaatakować NATO. Tak, tam nawet nie chodzi o Ukrainę, tylko o kraje bałtyckie. Krótko mówiąc, na Białorusi nie ma niczego nawet odrobinę podobnego. Z drugiej strony mamy taką oto no, reakcję naczelnego dowódcy Sił Zbrojnych Ukrainy, pana Syrskiego, który uczestniczył w ostatnim posiedzeniu Grupy Kontaktowej do Spraw Obrony Ukrainy, znanym jako Ramstein. On o tym informuje, składa raport, to dosyć obszerny wpis, ale na zakończenie chciałbym tylko zwrócić Państwa uwagę na jeden, ale za to bardzo ważny fragment. To drugi akapit jego wpisu, gdzie informuje o bieżącej sytuacji na froncie, która pozostaje trudna, pisze Syrski. Dla prowadzenia działań, i uwaga, to jest teraz bardzo istotne, gdyż właśnie z powodu tego zdania narosło mnóstwo spekulacji. W celu prowadzenia strategicznej operacji ofensywnej przeciwnik zgromadził siły liczące około siedmiuset dziesięciu tysięcy żołnierzy, co stanowi znaczące wzmocnienie i budzi poważne obawy. Zatem w tym poście jest więcej informacji o tym, że przeciwnik rozpoczął strategiczną operację ofensywną. Ale gdzie zgromadził te siedemset dziesięć tysięcy? Przecież nasza linia frontu, na której obecnie działamy, ciągnie się przez taką długość. Do dwóch tysięcy, jeśli wliczyć granicę z Rosją. To wszystko jest linia frontu. siedemset dziesięć? Ilu ich było? Zwiększył do siedmiuset dziesięciu z sześciuset czterdziestu. Owszem, widziałem taką informację już latem. Obecnie przedstawia się to w taki sposób, jakby Putin już, no wiecie, rozpoczynał ofensywę, strategiczną operację zaczepną. Wcale nie, przyjaciele, naprawdę nie musicie ulegać spekulacjom. Czytam wam bezpośrednio ze źródła. To jest strona na Facebooku naczelnego dowódcy Sił Zbrojnych Ukrainy z tym symbolem jaskółki. Jest tam napisane, że do przeprowadzenia strategicznej operacji ofensywnej przeciwnik znacznie zwiększył swoje zgrupowanie.
Oraz prowadzenie strategicznej operacji ofensywnej, która jest obecnie w toku. Nie ustaje, podejmowane są próby na aglomeracji pokrowskiej, w Hulajpolu i wielu innych miejscach, szczególnie na kierunku zaporoskim. To jest w zasadzie strategiczna operacja ofensywna, nic się w tej kwestii nie zmienia. I doszło jedynie do zwykłego poinformowania o sytuacji. A więc wszystko to są elementy jednej wielkiej szachownicy, którą można by nazwać próbą Putina, by wziąć na blef Amerykanów tuż przed ważnymi rozmowami, które mają się odbyć w ten weekend. Właśnie to się teraz dzieje, więc to nie jest nic nowego.